Kochani rodzice,
Dziękujemy Wam za to.
że
Zawsze byliście przy nas wtedy, kiedy potrzebowaliśmy.
za wspólne wycieczki razem,
Za nasze rodzeństwo. Za moją siostrę Dianę i drugą siostrę Ulę.
za Dominikę i Kingę.
Za to, że zawsze mogliśmy na Was liczyć. Za to, że te nasze wycieczki były zawsze czymś niesamowitym. Za to, że mogliśmy pójść razem do lasu czy nad rzekę i zawsze to było super. <laughs>
Dziękujemy za wsparcie finansowe.
Finansowe.
Mamo, tato.
Tato, mamo, kochamy Was.
Tato, dziękuję Ci za to, że w wieku ośmiu lat parkowałem lepiej niż niejeden pełnoletni. Dziękuję Ci za to, że wiem, jak obsługiwać się młotkiem, wiem, do czego służy śrubokręt, suwmiarka, wiem, jak obsługiwać piłę motorową. Dziękuję Ci za to, że za, mój pierwszy, za moje pierwsze auto, tak, które tak naprawdę mama do tej pory nie wie, ile kosztowało. Dziękuję Ci za wszystko, za to, że jesteś.
Mamo, dziękuję Ci bardzo, że zawsze jesteś dla mnie najlepszą przyjaciółką. Zawsze mogę na Ciebie liczyć i nawet jak kłócę się z siostrami, to starasz się być po mojej stronie i popatrzeć wszystko z mojej perspektywy. Dziękuję Ci za to, że zawsze kiedy tata na coś nie pozwalał, Ty przymykałaś oko i pozwalałaś. Dziękuję Ci za Twoją miłość, za to, że zawsze ze mną jesteś.
Kochana mamo, dziękuję Ci za to, za swoje pyszne obiadki, za to, że nigdy nie chodziłem głodny. Dziękuję Ci za to, że sprzątałaś, przyprałaś moje brudne skarpetki, białe oczywiście, bo tylko w takich chodzę. I ogólnie za, za wszystko, za to, że jesteś, za to, że mogłem z Tobą porozmawiać, poradzić się. Dziękuję za wszystko.
Tobie, tato, dziękuję za nasze wspólne polowania, za to, że pokazałeś mi, jak strzela się ze strzelby, za to, że spędzaliśmy razem bardzo dużo czasu, mimo to, że dużo go nie było. Za każdą wolną chwilę, za to, że pokazywałeś mi, jak się obsługiwać różnymi przyrządami, <laughs> których teraz i tak nie potrafię powiedzieć, jak się nazywały. Ale zawsze byłeś przy mnie i za to Ci dziękuję.
Kochani rodzice, dziękujemy za wszystko.
Kochani rodzice, dziękujemy za wszystko.